Ponieważ sama na nich bywam. I um, cudowne jest doświadczać, tak, takiego przyzwolenia i rozumienia, że jest to nam potrzebne tak naprawdę, aby znaleźć w sobie spokój i takie, myślę, że i ukojenie, i utulenie w tym zabieganym i takim bardzo szybkim świecie. Świat jest szybki z jakiegoś powodu. Świat jest szybki z powodu rozwoju, świat jest szybki, żebyśmy my nie mieli możliwości zwolnienia. A przecież człowiek ma być w cyklach natury, szczególnie my kobiety, o czym też mówiłam, że ten cykl natury tak naprawdę jest bardzo dla nas wspierający i pomagający. I im bardziej tak naprawdę jesteśmy w sobie, im bliżej jesteśmy so-, im bliżej jesteśmy siebie jako kobiety, tym żyjemy pełniej, tym nasze życie bardziej wypełnia się miłością, spokojem, kreatywnością i przychodzi taki moment, że zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę inspirację do życia czerpiemy z siebie. Dzisiaj będzie o inspiracji, o tym, jak ona może być zgubna w momencie, kiedy tak naprawdę ta inspiracja i ciężkość tej inspiracji przenosi się na drugą osobę. Myślę, że wszystko jest takim procesem i przez ten proces trzeba przejść, aby też wyciągnąć z tego dla siebie samej wnioski. Ponieważ inspirowanie się innymi i tak naprawdę stawianie innych w tej inspiracji na piedestał jest taką krótką drogą do tego, żeby o sobie zapomnieć, żeby to siebie umniejszać, żeby siebie porównywać, żeby nie dawać sobie szansy na to, że moja droga dla mnie samej jest równie inspirująca jak kogoś z pierwszych stron gazet. I chciałabym położyć środek ciężkości tak naprawdę nie na osobę z zewnątrz w tym inspirowaniu się, ale przede wszystkim e, zwrócić się ku sobie. Bo jeżeli ja e, będę inspirowała się sama sobą, swoją ścieżką, swoją drogą, e, swoim doświadczaniem życia, to przecież będę czerpać z tego zupełnie inną satysfakcję niż to, kiedy przychodzi moment, że ja w internecie, gdziekolwiek na zewnątrz, w świecie zewnętrznym szukam inspiracji i łapię się innych osób, których ścieżka życia przecież nie jest taka sama jak moja.
A jeżeli ścieżka innych osób nie jest taka sama jak moja, to dlaczego tam podążam za tą uwagą, zamiast tą uwagę i inspirację dać sobie? Jeżeli jestem skupiona na inspirowaniu siebie, na byciem dla siebie samej inspiracją, to tak naprawdę podnoszę jakość swojego życia. Świat zewnętrzny ma to do siebie, że totalnie, całkowicie nas odciąga od naszego jestestwa, od naszej esencji, od naszej kreatywności, ponieważ pojawia się potem hasło: nie mam czasu. Naprawdę nie masz czasu dla siebie i na siebie? A gdzie jest ta obietnica, którą tak naprawdę daje nam góra, wszechświat, Bóg, jakkolwiek to nazwiemy, aby nasze życie było szczęściem? W jaki sposób ja, tak, na swoim przykładzie, chciałam osiągnąć szczęście, spokój, jakąś harmonię w życiu i tak naprawdę spełnienie, takie zadowolenie w momencie, kiedy szukając na zewnątrz inspiracji, żeby mnie to zmotywowało, żebym w jakiś sposób zaczęła działać, kreować, prowadziło mnie to do jakiejś takiej cichej, wewnętrznej frustracji, której absolutnie nie mogłam rozpoznać i nie umiałam rozpoznać, bo wydawało mi się, że no właśnie tak to powinno działać, że ja się kimś inspiruję, ktoś robi coś, co jest dla mnie niemożliwe i ja będę się tym inspirować, to mnie będzie motywować, żebym ja w życiu również osiągała cudowne rzeczy, które sprowadzą mnie do takiego poziomu spełnienia, że będę e, tak, e, jest takie fajne e, <laughs> określenie e, o tęczy, że można tak, można, można nią rzygać, można nią zwymiotować. I dalej i tak, i tak nie będzie tego poczucia, że jestem w swoim życiu we właściwym miejscu. Zainspirowana cyklem, w którym brałam udział, dotyczącym takiego uświęcenia swojego czasu i miejsca dla siebie samej w połączeniu z naturą, przyszła mi taka właśnie myśl o tej inspiracji, tym bardziej, że pojawił się tam też wątek inspirowania, kto nas inspiruje. I po raz e, chyba pierwszy dotarło do mnie z taką siłą, z taką mocą, że nie potrzebuję świata zewnętrznego, żeby się nim inspirować. Potrzebuję się jak najbardziej wsłuchać w siebie, abym sama dla siebie była taką boską inspiracją, boskim głosem, który będzie przeze mnie e, przemawiał w moim życiu, kiedy Będę wiedzieć, że tak naprawdę to, co robię, wychodzi z potrzeby serca, a nie z potrzeby osiągania i dorównywania tym osobom, które mnie wcześniej inspirowały. To jest taki obrót o sto osiemdziesiąt stopni, dlatego te kobiece bezdroża też są dla mnie fajne i bywanie na nich sprawia, że człowiek słyszy więcej, że można się połączyć ze sobą i przychodzą takie momenty aha i takie momenty olśnienia, że to jest w ogóle niesamowite, że można tak bardzo zmienić perspektywę w momencie, kiedy jest się ze sobą dłużej, kiedy daje się sobie samemu przyzwolenie na to, aby pobyć w swojej ciszy, w swoich myślach trzy, cztery godziny. Spacer w lesie i las jest dla mnie takim miejscem sakrum. Tam wchodzę i tam świat nie istnieje. I oderwanie się od tego schematu, który wcześniej miałam, dotyczącego właśnie inspirowania się, totalnie mnie wybił, bo nigdy bym nie przypuszczała, że mogę dojść do takiego momentu, gdzie pomyślę, że inspirowanie się światem zewnętrznym tak bardzo mi nie służyło. Ja to zobaczyłam z lotu ptaka, z innej perspektywy, bo co innego przeczytać, oglądnąć, przeczytać książkę, oglądnąć wywiad, rozszerzać swoją perspektywę i dalej być w sobie, a co innego przeczytać książkę, oglądnąć wywiad, podążać za kimś, kto wydaje nam się ciekawy i tak naprawdę oddać tam na zewnątrz uwagę. Jeżeli ja czytając, oglądając, nie przetransformuję tego w sobie w taki sposób, że potem dochodzę do momentu, że tego nie potrzebuję, to tak naprawdę można się pogubić. Wiem, bo się pogubiłam. Podążanie za kimś w takim niewyważeniu jest tak naprawdę ślepym podążaniem w imię rozwoju. I ten rozwój, ten rozwój jest fascynujący, bo też przez tą drogę trzeba przejść, kiedy człowiek jest w taki sposób e, zafascynowany i chłonie. I ja pamiętam te wszystkie pierwsze szkolenia. Wow, i, i, i miałam taką przygodę, że pojechałam na na szkolenie całodniowe w Warszawie, kiedy jeszcze dzieci były małe i, i tak właściwie to nie wiedziałam, kazano mi jechać z pracy, a właściwie to z pracy, ja wtedy współpracowałam z firmą M L M-ową i absolutnie nie wiedziałam, gdzie jadę. Dostałam wytyczne, że zakwalifikowałam się poprzez no, tam wyniki. Pojechałam, słucham gościa jeszcze po angielsku i, i tak mi się wtedy podobało i do tego jeszcze przyszedł taki, przyszła taka myśl, że mimo, że tak dawno nie miałam styczności z tym angielskim, no to i tak go rozumiem, ale zupełnie nie wiedziałam, dlaczego oni wszyscy naokoło, a to była taka sala, ona jest znana, tam jest dużo eventów w tym hotelu, przy lotnisku chyba. A dlaczego wszyscy chcą sobie robić z tym starszym panem zdjęcia? Zupełnie, w ogóle, w ogóle nie wiedziałam, nie kumałam, nie było jeszcze wtedy tak rozwiniętych social media, robili sobie zdjęcia, to były początki chyba Facebooka, albo no może nie początki, no ale to było sporo lat temu. No i taka pojechałam tam, nie wiedząca, co mnie czeka, bardzo mi się podobało. To nie był czas, żeby sprawdzić od razu w internecie, <laughs> w telefonie. No i cóż, wróciłam do domu, taka podjarana. No, jakby z byłym mężem niespecjalnie miałam jak o tym rozmawiać, a ponieważ takie sprawy go nie interesowały. I, no i jak sprawdziłam, okazało się, że no właśnie to był guru rozwoju. Guru rozwoju, a ja nie wiedziałam, że ja przez cały dzień szkoleniowy, przez cały dzień byłam na szkoleniu z Brianem Tracy na żywo. Mogłam sobie z nim zrobić zdjęcie. No i to był właśnie ten moment, kiedy ja wpadłam jak śliwka w kompot i poziom chęci nadrobienia straconego czasu był ogromny, bo ja po prostu chłonęłam książki, szkolenia, taki ćpun motywacyjno-rozwojowy. I fajne jest to, jak się patrzy na ten proces, bo oczywiście to jest proces właśnie tego inspirowania się, tego podążania za kimś. Potem człowiek myśli, że to za mało i przechodzi na rozwój duchowy i, i, i wszystkie te kamienie szczęścia, <clears throat> kamienie szczęścia, nie wiem, czyszczenia czakr i nie wiadomo jeszcze czego. Aż w końcu się tak w tym wszystkim człowiek osadza i rozumie, że to było drogą po to, żeby dojść do takiego momentu, że ja dla siebie, ja dla siebie jestem największą inspiracją, dla siebie jestem najważniejszym kierunkowskazem w moim życiu i to, co mnie prowadzi, tak naprawdę pochodzi od Stwórcy, od czegoś większego niż ja sama, od Wszechświata, od Boga. A I nie potrzebujemy nikogo z zewnątrz. To, czego najbardziej potrzebujemy jako ludzie i też, no właśnie, jako kobiety, które stoją na jakichś rozdrożach, to tak naprawdę potrzebujemy relacji. Relacji ze sobą, która jest w połączeniu z Bogiem. Bo tak naprawdę tylko i wyłącznie wtedy jesteśmy w takim połączeniu ze sobą, gdzie rozumiemy, że świat zewnętrzny tak naprawdę burzy naszą harmonię. Osadzanie się w sobie, osadzanie się w tym boskim połączeniu jest tym, czego potrzebujemy na kobiecych bezdrożach. Więc cudowna kobieto, być może się ze mną nie zgadzasz. E, inspirowanie tak, jest potrzebne, ale do pewnego momentu. Potem tak naprawdę największą inspiracją jest to, co jest stworzone przez Boga. Największą inspiracją jest natura, największą inspiracją jest Twoja cisza, największą inspiracją jest wdzięczność, największą inspiracją jest bicie Twojego serca, największą inspiracją jest tak naprawdę te myśli, które się tworzą, kiedy jesteś sama ze sobą. Największą inspiracją i efektem wow jest ten moment, kiedy jesteś w maksymalnym skupieniu na sobie i przychodzą ci nowe rzeczy do głowy, ponieważ nikt tego za ciebie nie zrobi, nie zainspiruje cię osoba z zewnątrz na takim etapie, na jakim etapie ty przetransformujesz w sobie rzeczy, które do ciebie docierają i sprawisz, że to, co będzie się w tobie tworzyło, będzie wynikało z takiej samoinspiracji. Podążanie za tym, co na zewnątrz tak naprawdę, to jest odwrócenie uwagi w maksymalny sposób i świat zewnętrzny robi to doskonale, robi to perfekcyjnie, żebyśmy my jako ludzie byli jak najmniej w połączeniu ze sobą. Dlatego, że w momencie, kiedy my się łączymy ze sobą, tak naprawdę łączymy się z czymś większym niż my sami. Łączymy się z Bogiem, łączymy się z prowadzeniem, łączymy się z pełną akceptacją, z pełnią, z pełnią miłości, która jest w nas i która w nas była w momencie urodzenia. A co zrobił świat zewnętrzny? Jeżeli my jako jednostki przychodzimy, jako, jak, jako boskie istoty przychodzimy doskonałe, to co zrobił po drodze świat zewnętrzny? Że nam to zabrał. W jakiś sposób daliśmy światu zewnętrznemu potraktować swoją boskość, że tak trudno jest do niej wrócić. I jeżeli jest poziom takiego czucia, rozumienia, że moją największą odpowiedzialnością w momencie, kiedy przechodzę przez pewne etapy życia, jest powrót do siebie, to to jest właśnie ten powrót do, do początku, do boskości, do inspirowania się sobą, do inspirowania się głosem Boga, do inspirowania się tym, co we mnie, a nie tym, co świat zewnętrzny ze mną po drodze zrobił. I proces życia jest bardzo zapętlający, bo co się dzieje? Jeżeli przyjmuję, że ja jako boska istota, ty jako boska istota, urodziłaś się doskonała, to daj sobie przyzwolenie i idź na te kobiece bezdroża, żeby znów do tej boskości wrócić, żeby ta droga twoja, którą przeszłaś przez całe życie, gdzie zostałaś obklejona oczekiwaniami, gdzie zostałaś obklejona schematami, swoimi przekonaniami, niech to wszystko odpadnie, niech to wszystko przestanie być dla ciebie ważne, abyś na kobiecych bezdrożach była sama dla siebie tak ważna, jak byłaś na początku, ponieważ jesteś boską istotą. Więc my robimy takie zapętlenie w swoim życiu i dochodzimy do takiego momentu właśnie, że wracamy do tego początku. No właśnie, gdzie wydaje nam się, że już jest koniec, gdzie dosięgamy swojego dna, gdzie wydaje nam się, że nie może być gorzej. To tam, gdzie jest koniec, tam jest twój początek. Na kobiecych bezdrożach. Pięknego dnia.